Cześć, Skrobit. <laughs>
Nie chciał cię skrzywdzić, po prostu lubi błyskotki. Pokaż mu tylko coś błyszczącego, a pójdzie za tym jak Mo za jagodowymi babeczkami.
A?
Tak, Mo. Widziałam, jak je podkradasz z pałacowej kuchni. Myślałeś, że nikt o tym nie wie?
A? Hmm. Spójrzcie na niego. Biedny maluch jest nieszczęśliwy.
Może po prostu brakuje mu ruchu. Weźmy go na spacer i pobawmy się z nim.
Świetny pomysł!
Musicie się obejść beze mnie. Tata wzywa mnie do sali tronowej. Na ważną rozmowę o strategii. Nudne książęce sprawy.
Pomożemy ci się wykręcić.
Nie, nie, dzięki, nie trzeba. Znaczy to nudziarstwo, ale pójdę. Nie chcę sprawić tacie zawodu.
Myślisz, że zaczął lubić te nudne, książęce sprawy? <laughs> Dobra. Spróbujmy trochę rozweselić Skrobita. Teraz do mnie!
Odbiję ją! <laughs> Tak! Ach! O! <laughs> Tak!
Ale wykop!
Polecę i spróbuję ją znaleźć.
Kopnął tak, że poleciała do mojego świata. Nie martw się, zaraz do ciebie wrócimy.
Hmm. Spróbujmy uniknąć bezpośredniej konfrontacji z Rixelem.
Dlaczego?
Wchodzenie w otwarty konflikt to zawsze ostateczność, synu. Stosując zasadę oko za oko, można sprawić, że wszyscy będą ślepi.
Więc mamy uciekać?
Utrzymywanie dystansu między nami a Rixelem to dobra strategia, ale ucieczka nie jest rozwiązaniem.
Może udałoby się znaleźć sposób, żeby odsunąć wyspę Rixela od Centopii.
O, to jest pomysł godny króla, synu. Powiedz, jak można wprowadzić taki plan w życie?
A? Nie! Zostaw! <clears throat> Hej!